Jestem przewodniczącym Krajowej Rady Sądownictwa, organu, o którym Państwo słyszeliście z pewnością w kontekście sporu o praworządność. Postaram się w krótkich słowach przedstawić Państwu z naszej perspektywy spór o praworządność w związku z Radą. Znajdujemy się na sali posiedzeń plenarnej. Tutaj podejmowane są decyzje. Krajowa Rada Sądownictwa liczy dwudziestu pięciu członków, wśród których są osoby zasiadające z urzędu, minister sprawiedliwości, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Naczelnego Sądu Administracyjnego oraz osoba wskazana przez prezydenta. dwudziestu jeden członków pochodzi z wyboru. Otóż spór o Krajową Radę Sądownictwa rozpoczął się, kiedy parlament w dwa tysiące siedemnastym roku uchwalił ustawę zmieniającą sposób wyboru piętnastu członków Rady części sędziowskiej, czyli sędziów. Do dwa tysiące osiemnastego roku sędziów do Rady wybierali sędziowie na zgromadzeniach przedstawicielskich. Od dwa tysiące osiemnastego roku wyboru dokonuje Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Możecie się Państwo opierać na y, wiedzę autorytetów, a możecie Państwo udać się w wycieczkę poznawczą i własnym rozumem po zapoznaniu się z podstawami prawa i podstawowymi zasadami ustroju Rzeczypospolitej Polskiej wysunąć samodzielne wnioski. Na taką wycieczkę bardzo krótką Państwa zapraszam. Część środowiska prawniczego uznała tę ustawę za niekonstytucyjną. Mianowicie twierdzono, że wyboru sędziów do, do Rady mogą dokonywać tylko sędziowie. Czy tak jest? Przekonajmy się razem. Przeczytajmy artykuł sto osiemdziesiąty siódmy Konstytucji. Na pewno Państwo dostrzegliście pewną różnicę między punktem drugim i punktem trzecim artykułu sto osiemdziesiątego siódmego Konstytucji. W punkcie drugim nie ma określenia, przez kogo mają być wybierani sędziowie, a w punkcie trzecim jest wskazane, że posłów do Rady wybiera Sejm, senatorów Senat. Obrońcy praworządności mówią również to, że Sejm jest limitowany wyborem czterech posłów do Rady i nie może wybrać innych członków. Natomiast proszę zwrócić uwagę na konstrukcję artykułu sto osiemdziesiątego siódmego. Ten przepis nie mówi o sposobie wyboru członków, ale określa skład Rady.
A zatem w mojej ocenie Sejm nie jest limitowany wyborem czterech członków. Żeby lepiej zrozumieć konstytucję, należy ją czytać z uwzględnieniem ich in, innych zapisów, nie tylko koncentrować się oczywiście na jednym artykule. Zaproponuję Państwu lekturę jednego z podstawowych przepisów Konstytucji określających zasady ustrojowe naszego państwa, to jest artykułu czwartego. W przepisie tym jest mowa o władzy, a właściwie o źródłach władzy. Proszę Państwa, kiedyś źródłem władzy była wola boska, czy też urodzenie. Według zapisów konstytucyjnych nowoczesnych państw tym źródłem władzy są obywatele, czyli naród. Naród polityczny, tak jak to zapisano w naszej konstytucji w artykule czwartym. Wszelka władza w państwie jest sprawowana z woli narodu. Tak należy odczytywać ten przepis. A co to jest władza? Jakie mamy władze w państwie? Jest wiele definicji władzy. Bardzo rozpowszechnioną definicją jest definicja zaproponowana przez Maxa Webera. To zdolność osiągania celów wbrew oporowi. Oczywiście naród nie sprawuje takiej władzy. Sprawują ją przedstawiciele narodu. Nasza konstytucja zawiera w sobie zasadę trójpodziału władzy. Otóż władza nie powinna skupiona być w jednym ręku, bo to może prowadzić do tyranii. Władzę w ślad za Monteskiuszem dzielimy z uwagi na różne funkcje, różne jej aspekty związane z funkcjonowaniem państwa. I tak rozróżniamy władzę ustawodawczą, władzę wykonawczą i władzę sądowniczą. Proszę przeczytać razem ze mną artykuł dziesiąty Konstytucji. Jak Państwo zauważyliście, dwie pierwsze władze, władza ustawodawcza i wykonawcza, niewątpliwie pochodzą z woli narodu, gdyż posłów i senatorów wybieramy w wyborach powszechnych co cztery lata. Prezydent jest też wybierany przez nas w wyborach bezpośrednich i powszechnych co pięć lat.
Rada Ministrów musi uzyskać wotum zaufania Sejmu, więc jest kontrolowana przez przedstawicieli narodu. A co z władzą sądowniczą? Konstytucja mówi, że sędziów powołuje prezydent na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. Właśnie tutaj są podejmowane decyzje co do przedstawiania prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej rekomendacji na stanowiska sędziowskie. Od sądu rejonowego po Sąd Najwyższy. Proszę Państwa, prezydent może nie powołać osoby wskazanej przez Radę, ale nie może powołać sędziego bez rekomendacji Rady. Ważne jest zatem, aby organ, który rekomenduje prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej sędziów, kandydatów na sędziów, dysponował legitymacją demokratyczną, bo wówczas sędziowie <clears throat> sprawują swoją władzę z woli narodu, jak mówi o tym artykuł czwarty Konstytucji. Ten spór nie jest czysto teoretyczny, ale ma wymiar praktyczny i dotyczy każdego z nas. Otóż ci, którzy twierdzą, że Krajowa Rada Sądownictwa jest niekonstytucyjna, posuwają się dalej. Twierdzą, że rekomendacje tej Rady są nieważne, że wyroki sądów wydawane z udziałem tych sędziów są nieistniejące, nieważne bądź obarczone poważnymi wadami prawnymi. Jakie ma to konsekwencje? W skrajnych przypadkach, takich jak prezentuje sędzia Piotr Gąciarek, pan sędzia jest sędzią wykonawczym, ma obowiązek wykonywać wyroki, prawomocne wyroki sądów karnych. Tymczasem zawiesza postępowania wykonawcze. Tam, gdzie mamy do czynienia z osobami prawomocnie skazanymi, osoby te powinny być osadzone w zakładach karnych. Sędzia zawiesza postępowanie i nie robi z tym nic. Czeka na wyeliminowanie orzeczenia z, z obrotu prawnego.
I ja chcę Państwu powiedzieć, że naszą najsilniejszą bronią, nie do absolutnie przebicia przez żadną władzę, ani ustawodawczą, ani wykonawczą, jest nasze orzecznictwo. Jeżeli się będziemy bali, to bez względu na to, jaka reforma zostanie przeprowadzona i co władza ustawodawcza i wykonawcza uchwali, cel zostanie osiągnięty. I proszę Państwa, wszyscy musimy dbać o to, żeby tak się nie stało. Ja całe życie broniłam sędziów, uważam, że to jest zupełnie nadzwyczajna kasta ludzi i myślę, proszę Państwa, że damy radę.
Sędziowie nie mogą walczyć orzeczeniami.
W ten sposób uzurpują sobie kompetencje innych władz. Czyli według Maxa Webera starają się przełamać opór władzy ustawodawczej i władzy wykonawczej, żeby wyrazić swoją wolę zmiany ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Jest to niedopuszczalne.